Nie śpij, złaź z tego krzesła. Idą już nasi bracia, na rękach niosą wielmoże. No dalej, złaź, leń z ciebie wyłazi.
Och, ach, ona się obudzi, och, ach, ona się pobrudzi. Znowu będzie nam rzędziła, znowu będzie marudziła. Trzeba zmienić to stanowczo, bo od tego głowa boli mocno, ciągle waruj, dla niej pracuj, byle ona miała spokój. Ej, wy, co wy mi mówicie, bajki tej wy nie zmienicie. Autor leżeć mi nakazał, a nam pracę tylko nadał. Będzie z nami pracowała, albo sama tu siedziała. Z nami pracuj, czasu nie marnuj, bo zobaczysz, z pracą będzie lepiej. Jędza ciągle tu zagląda, pewno w domu sobie nie sprząta.
Ja się brzydzę taką pracą, bo mam czary zawsze nada.
Książę, zmienić to stanowczo, jak ją kochasz bardzo mocno, dla niej pracuj, przy niej waruj.
To niesprawiedliwe.